Witam Was w kolejnym dniu naszej podróży. Dzisiaj dotarliśmy na Motocamp w Rumunii. Tak naprawdę nie wiem, kiedy przekroczyliśmy granicę słowacko-węgierską i za chwilę już była węgiersko-rumuńska. Poszło sprawnie, szybciutko na granicy węgiersko-rumuńskiej tak naprawdę sprawdzono nam tylko paszporty. No akurat mieliśmy na wierzchu, więc nie szukaliśmy dowodów osobistych. No i co? No i jechaliśmy dalej. Raz zatrzymaliśmy się na tankowanie, raz w sklepie, żeby kupić lód, coś tam do zjedzenia i śmigaliśmy na kemping. Jak jest? Powiem Wam, dla mnie bomba, dlatego że miejsce to bardzo, bardzo przypomina mi nasze pole biwakowe przy domku z gliny. Jest niewielkie. Oczywiście można tutaj też wynająć pokoje, czego u nas nie ma. Właściciel pokazał nam, jak wygląda w pokojach. Powiem Wam, że naprawdę czyściutko, bardzo ładnie. Łóżka, świeża pościel, zaścielone elegancko. Nie ma się do czego przyczepić. Łazienka również, niczego sobie, czyściutko, pachnąco. Nie robiłam zdjęć, ponieważ my tego pokoju nie wybraliśmy. Śpimy w aucie, jak zwykle. Cena za pokój 50 euro. Za pole kempingowe, w naszym przypadku dwie osoby i spanie w aucie, 25 euro bez prądu. Mogę sobie naładować telefon i to w zasadzie wszystko. Chyba w ogóle właściciel tutaj nie używa, przepraszam, nie użycza prądu, przyłącza do prądu, dlatego że po nas przyjechali jeszcze Czesi, pytali właśnie o możliwość podłączenia. Powiedział, że nie ma takiej możliwości. Jedyne co, to można sobie naładować telefon. Dla mnie i tak miejsce rewelacyjne. Za chwilę przejdę, pokażę Wam, jak tutaj wygląda. Myślę, że warto. My zmierzamy w kierunku, już się chyba teraz nie trudno domyśleć, w kierunku Transalpiny. No ale te emocje z tym związane będą jutro. Dzisiaj jemy sobie, popijamy winko, odpoczywamy, relaksujemy się z kempingu tego wczorajszego na Słowacji. Wyjechaliśmy dzisiaj o 7:30 bodajże. Na ten kemping dojechaliśmy jakoś było po 16:00. W tej chwili jest godzina 18. No co, powoli kąpanie, kolacja i do łóżka, do naszego kampera, bo jutro czeka nas długa, kręta, ale jakże fantastyczna droga. No dobra, tak jak mówiłam, troszkę Was oprowadzę. Tutaj jest dom właściciela, tu macie wjazd na motokamping i też wolne pokoje. Tutaj może Wam przybliżę. O, macie tablicę. Tak to wygląda. Do wyboru macie jak gdyby dwa place. My wybraliśmy ten, widać tam nas z tyłu w oddali. Nie ma dużo ludzi. Kemping znajduje się przy bardzo spokojnej uliczce. Polski akcent, ktoś z rajdu Koguta, polonezem. Tutaj takie przyjemne miejsce do posiedzenia. Macie umywalkę. Tu widzę, ktoś już szykuje sobie jedzonko, więc stąd zmykam, ponieważ są stoły. Tam z tyłu przede mną, nie chcę tak filmować, siedzą ludzie, można wynająć pokoje. Tu też macie stół. Hamaki już są pościągane, ale ja zrobiłam wcześniej zdjęcie, więc Wam pokażę. No i tu nasze królestwo też mamy huśtawkę, stolik, hamaczki.
No, podsumowując, kemping na jedną noc myślę, że jest bardzo ok. My powinkujemy, pojemy winogrona, arbuzy, arbuza, nie?
No.
Chociaż nie wiem, czy go skończymy, tak, bo on tylko ładnie wygląda, ogólnie to jest paskudny, więc pewnie skończy w jakimś mrowisku.
Jednego arbuza.
No i co? I idziemy spać i do jutra.